Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zrobić automatyczną farmę jagódek. O, tutaj w sumie sobie jedną taką zrobiłem i pokażę wam, jak taką farmę zrobić. Więc tak, zaczniemy od tego, że będzie nam potrzebna tutaj skrzynka. Stawiam sobie skrzyneczkę. Następnie używamy hopperów. Łączymy ze sobą hoppery, może być ich 5, może ich być 7, może ich być 9. No, może ich być dość różna ilość po prostu. Powiedzmy tyle, ile będziemy chcieli mieć tych jagód, tyle sobie postawimy tutaj tych hopperków. Ja sobie wezmę tak 5, żeby było tak mniej więcej ładnie tutaj sobie wyglądało. Następnie kładziemy sobie tutaj dwa bloczki, jakiekolwiek tak naprawdę. To bez znaczenia. I tak, teraz na te hoppery musimy postawić tory. W ten sposób. Na tory składziemy 5 wózków minecartów z hopperami. Ok. I już to zrobiliśmy. Na te hoppery <clears throat> kładziemy sobie ziemię. Ok, a nawet niech tu będzie. Następnie sobie tutaj zakrywamy całe to szkłem. Sobie dookoła możemy polecieć szkłem. Nie musi być to szkło, ale powiedzmy będziemy mieli lepszy wgląd na całą sytuację, co się dzieje po prostu w środku tej farmy. I tutaj musimy na dwie kratki w górę sobie dać, ponieważ będziemy chcieli tutaj wpuścić lisa i nie chcemy po prostu, żeby on nam stąd uciekł. Kiedy już to zrobiliśmy, w ogóle sobie zmienię szybko na dzień. 0. Dobra, niech będzie dzień. <clears throat> No i sobie w środku musimy zasadzić po prostu jagódki. Ja sobie jeszcze użyję tylko mączki kostnej, żeby powiedzmy sobie szybciej to przyspieszyć ich wzrost. Oczywiście tego nie musicie robić. O, sobie na 3 dam, żeby mieć już ładne jagódki. Tu i tu. Dobra. I kiedy już mamy takie coś zrobione, musimy przyprowadzić tutaj lisa. No oczywiście lisa możecie sobie znaleźć, jeśli gracie na kreatywnym, to możecie sobie go zespawnować z jajka. Ja wam właśnie pokażę, jak to zrobić z jajka. I mam tutaj liska. I lisek tak. Lisek będzie chodził tutaj, zbierał jagódki, jak widzicie, ma już jedną w pyszczku. I będzie niektóre zjadał, ale większość będzie szła po prostu tutaj. Ojejku, nie, osiął mi stąd. Ojejku. Ale większość będzie szła tutaj po prostu. I tak mamy, oto mamy automatyczną farmę właśnie tych jagódek, przy której tak naprawdę nic nie musimy robić. Lisek będzie tutaj co jakiś czas właśnie zbierał te jagódki, będzie tutaj je sobie wrzucał. No jak widzicie, już zebrał 5.
No, więc możecie napisać, co sądzicie o tej farmie. Według mnie dość ciekawa. A w ogóle to jest daleko, dałem sobie. No tak. <laughs> Tutaj bez tego powiedzmy, ok. Bez tego, bo to za daleko, bo tu nie mam hoppera, więc tutaj bez tego jednego. Lisku, posuń się. No. O, teraz jest dobrze zrobione. No i to wszystko będzie spadać właśnie tutaj, następnie tu. I będzie nam się wszystko fajnie zbierać. Dość prosta farma, dość ciekawa według mnie. No i to było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Tak ta farma wygląda sobie. No, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!